Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Pan Tester. A dzisiaj pokażę Wam kolejny monitor, tym razem nietypowy z marki Philips. Zapraszam do oglądania. Jak zauważyliście, mam kolejny monitor do przetestowania. Tym razem otrzymałem nietypowy monitor, gdyż posiada zakrzywiony ekran Ultra Wide Philips model 346B1C. Charakteryzuje się tym, że ma 34 cale, proporcję 21:9, rozdzielczość 3440 na 1440 przy odświeżaniu 100 Hz oraz ma zastosowaną matrycę VA. Monitor możemy regulować wysokości góra i dół, lewo i prawo oraz możemy uchylić. W zestawie otrzymujemy kabel HDMI, DisplayPort, kabel zasilający oraz kabel USB typu C z adapterem. Jeżeli chodzi o gniazda, to ma jedno gniazdo DisplayPort, jedno HDMI, jedno gniazdo USB-C, wejście LAN oraz jedno wyjście słuchawkowe, a obok monitora mamy gniazdo USB 3.0 typu B oraz 4 gniazda USB. W tym monitorze mamy tutaj tradycyjne przyciski i sterowanie menu w monitorze jest jak najbardziej w porządku. Zastanawiacie się, dlaczego w monitorze jest gniazdo LAN? Wszystko Wam od początku wytłumaczę. Monitor, który testuję, posiada bardzo fajne funkcje. Pierwszą funkcją, którą ma, jest to technologia MultiView, która umożliwia jednocześnie podłączenie i wyświetlanie dwóch urządzeń, czyli na przykład możemy podłączyć komputer stacjonarny pod DisplayPort, a drugie urządzenie pod HDMI lub przez USB-C. Bardzo fajnie to wygląda. Jeżeli ktoś pracuje na dwóch urządzeniach jednocześnie, to przyda się taka funkcja. Mamy różne tryby wyświetlania. Pierwszy tryb to PIP, czyli Picture in Picture. Mamy jeden ekran normalny, a drugi zmniejszony. Możemy oczywiście ten mały ekranik, który widzicie na filmiku, ustawić sobie, z której strony ma być. Czy z górnej, z prawej, czy lub z lewej strony, czy z lewej dolnej lub z prawej dolnej strony. Drugi tryb to PBP, czyli Picture by Picture, inaczej obraz przy obrazie. Polega na tym, że mamy dwa ekrany obok siebie z dwóch różnych urządzeń.
Bardzo fajnie to wygląda, gdy pracujemy na dwóch urządzeniach jednocześnie. Tutaj muszę Wam podpowiedzieć, że jeżeli chcemy w ten sposób pracować, to proponuję Wam ustawić na jednym, jak i na drugim rozdzielczość 1720 na 1440. Wtedy dwa ekrany będą pokryte na całym monitorze. Ale jak to jest z klawiaturą i myszką? Przecież mamy tutaj dwa urządzenia. Czy musimy dokupywać dodatkowo klawiaturę i myszkę? Akurat producent też to przemyślał i zastosował w monitorze wbudowany przełącznik KVM. Jest to przełącznik, dzięki któremu możemy sterować za pomocą jednej klawiatury i myszki dwa urządzenia. Aby to działało, trzeba nacisnąć przycisk na monitorze, który jest oznaczony, a następnie wybieramy źródło, czy ma być na USB-C, czy na USB Up, czyli USB podłączony do huba, czy automatyczne. Tutaj też muszę Wam zwrócić na to uwagę, jeśli chcemy wykorzystać ze zwykłego laptopa, a laptop nie posiada USB-C, to należy podłączyć dwa kable, kabel HDMI oraz kabel USB-C z przejściówką na USB typu A. A jeżeli mamy już w laptopie USB-C, to wystarczy podłączyć tylko ten kabel, gdyż te USB-C przesyła nie tylko sterowanie myszką i klawiaturą, ale też przesyła dźwięk i obraz oraz też może przesłać internet. Dlatego po to jest te wejście LAN. Jak macie nowszego laptopa z USB-C, a chcecie na przykład pracować na dużym ekranie, to jest świetne rozwiązanie. Podłączacie tylko jeden kabel i macie wszystko. Jeszcze jednej rzeczy nie powiedziałem. Otóż monitor ma możliwość szybkiego ładowania telefonu lub laptopa nawet do 90 W. A jak to się sprawuje w praktyce? Jak pierwszy raz uruchomiłem ten sprzęt, pierwsze moje słowa to wow, ale jest to ogromny monitor. Pierwszy raz mam na biurku 34-calowy monitor i do tego zakrzywiony. Na początku nie mogłem się przyzwyczaić, ale po 2 tygodniach testowania było ok. No dobra, gadam na temat moich wrażeń, a jak praca przy takim monitorze? Otóż gdy obrabiam filmy w programie DaVinci, to powiem Wam, że naprawdę świetnie się pracuje. Jest bardzo duża przestrzeń robocza i nie spodziewałem się, że będzie się fajnie pracowało na takim monitorze. Przyda się też osobom, które zajmują się obróbką zdjęć. Taki monitor sprawdzi się też osobom, którzy zajmują się też tworzeniem muzyki. I niesamowicie to wygląda, jak pracuje się nad takimi programami. Też jest naprawdę duża przestrzeń robocza. Tak jak widzicie, od czasu do czasu nie tylko zajmuję się moim kanałem, ale też czasami lubię się bawić i tworzyć muzykę. Oczywiście jestem tylko amatorem i robię to tylko hobbystycznie.
Jeżeli chodzi o filmy, to powiem tak, że fajnie się ogląda. Niektóre platformy VOD, na przykład Prime Video i Max, można obejrzeć w formacie 21:9 w niektórych filmach i to świetnie wygląda. Natomiast w platformie Disney Plus nie spotkałem się z tym formatem. A w innych filmach nawet na YouTubie będziemy mieli boczne paski, jednak można się do tego przyzwyczaić. Niestety Netflixa nie przetestowałem, gdyż na tą chwilę nie posiadam abonamentu. Jeśli chodzi o gry, to na tym monitorze też można na tym pograć i nawet posiada Adaptive Sync. Taki monitor na pewno przyda się do gry Euro Truck Simulator 2 i powiem Wam, że tam świetnie się gra. Widać cały kokpit ciężarówki i nawet można odczuć, że naprawdę się jeździ prawdziwą ciężarówką. Na takim monitorze spokojnie możemy też pograć gry wyścigowe. Jeżeli chodzi o strzelanki, to świetnie się gra w Battlefield 2042. Przypominam, że monitor posiada odświeżanie do 100 Hz. Pograłem też w Cyberpunka 2077 i naprawdę przyjemnie się gra na takim monitorze, tylko przy mojej karcie graficznej szału nie ma, w sensie, że musiałbym mieć przynajmniej RTX 4070 Super, żeby można było pograć płynnie. Może kiedyś się dorobię i kupię lepszą kartę, a tak muszę siedzieć na tym, co mam. Czas na podsumowanie. Ten monitor zaskoczył mnie pozytywnie. Bardzo dobrze się pracuje przy obróbce filmów, zdjęć, przy tworzeniu muzyki. Fajnie się gra w gry symulatory tego typu jak Euro Truck 2, oczywiście jakieś gry wyścigowe czy strzelanki i tym podobne. Filmy też się spoko ogląda, bardzo dużo funkcji posiada monitor. Podoba mi się, że można pracować na dwóch urządzeniach jednocześnie, ma przełącznik KVM, można ładować smartfona lub laptopa za pomocą kabla USB-C. Jeżeli chodzi o cenę urządzenia, to macie link pod filmem i tam możecie sobie zobaczyć, ile on kosztuje. To dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to proszę o kliknięcie subskrybuj, a dzięki temu będę mógł się dalej rozwijać, a Wy będziecie na bieżąco z odcinkami. Jeżeli macie pytania lub macie jakieś uwagi, to piszcie pod tym filmem, a ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.